Cześć, witajcie u recyklatora w recyklatorni. Dzisiaj, tak jak ostatnio mówiłem, że będę miał do obrania taki oto kabel o, do spawania, spawalniczy. I mam go cztery kilo osiemset sześćdziesiąt osiem gram. Ja go wezmę, oskuruję, zobaczymy, co z niego możemy uzyskać. A więc próbuję go w tej chwili nacinać nożykiem i ściągać, ale, ale no nie idzie to rewelacyjnie. Znaczy idzie to w miarę. Jednak trzeba trochę, trochę wysiłku trzeba włożyć. Odkręcać, przykręcać. No, nacięcie, no nie, nie rewelacyjnie. Ja to spróbuję wziąć i, i chyba nie wiem, czy mi ta przez tą korowarkę przejdzie. Tu jest duży otwór. Ja to przestawię i spróbuję to robić korowarką. No powiem wam tak, rewelacyjnie to nie idzie. Tam były masowe przewody i spawalnicze. Masowy idzie w miarę, natomiast, natomiast te, ten od spawania plusowy, no nie chce to iść za dobrze. Są pozlepiane, przegrzane przewody. Yy, także no rewelacyjnie to nie idzie. Jest to posklejane. Momentami idzie. No ale to normalne. Przejechane na korowarce to idzie trochę lepiej jak. No bo, no bo lepiej, ale zobaczymy, popatrzę później na zegarek, no nie będę was dręczył, męczył, jak ja wystarczy, że ja się już tu męczę. Zobaczymy. Poprzegrzewane, powtapiana ta guma w, w kabel, w miedź. No, Dobra, ja się wyłączę, okuruję to, włączę się na podsumowanie, jaki był sens tej roboty. Mam wszystko zrobione. Szkoda, że nie popatrzyłem, jak to w czasie było, ale na pewno nie była to godzina. I mamy tak. Te ściski sto sześć gram. One by były jako miedź kawałkowa. To jest po trzydzieści dwa złote. Tu mamy trzy trzydzieści dziewięć. Dodajemy. No i mamy teraz ten, tą miedź w miksie. Kilo sześćdziesiąt. Będzie trzy kilo. trzy kilo i dwadzieścia sześć gram. To jest po trzydzieści jeden sześćdziesiąt obecnie, ale ja po tej cenie nie będę wysyłał. Jest dziewięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt dwa i dodajemy dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za niecałą godzinę pracy. No, opłacało się, żeby ilości były nieograniczone takiego surowca, to można by pracować dzień i noc. No niestety, rzadko się to zdarza. Ja akurat taki kabelek miałem, no to sobie go oskurowałem. Nie sądzę, żeby gdzieś można było tanio kupić. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. W każdym razie na pewno się opłacało dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za niecałą godzinę pracy. Liczmy godzinę, bo trzeba jeszcze to posprzątać i tak dalej. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli się podobał filmik, to proszę o subskrypcję, łapkę w górę albo w dół, no trudno. Jakiś komentarz, czy uważacie, że jest sens takie coś rozbierać? Do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć!